Dobra, zaczynamy sobie napierdalankę, yeah! Napierdalankę w tego saboturka, jest pięknie. Kopiemy to. Ten chuj tu nie ma nigdzie pistoletu? Nie miał skurwysyn pistoletu. Aż cię chuju zabiję. Pras w mózg skurwysyna. Też trzeba, oj, oj, oj. Kurwa mać, ale spadam. No ale co zrobić, czasem tak jest. Czasem się spada, spada się po to, żeby później powstać. I kurwa zastrzelić takiego nazistę. Pierdolnąć mu prosto w mózg. I patrzeć, jak się wykrwawia, jak ulice szarości. Zlane pomalutku spływającym deszczem. Spływają także krwią nazisty. Yeah! Teraz zeskoczę. Spuśćcie, o kurwa mać. No nieważne. Aś gościu dostał kurwa w facjatę pięknie. Cześć gościu. Aś gościu cię chuj szczelił pięknie. Cię chuj szczelił, yeah! Jest pięknie. Tutaj nazista idzie. Aś kurwa zerwał, podlazłeś mi chuju. Tak, tak, możecie sobie strzelać ile chcecie, a VVitchavena to pierdoli kurwa. VVitchaven ma swojego karabina i kurwa mać. Macie przejebane. Jakieś kurwa, mówię SS Leibstandarde mają przedupczone z VVitchavenem, bo jak VVitchaven zbiera kałasznikowo podobny karabin STG-44, to jest ja pierdolę. O kurwa, już gościu tam zerwał w czerepa. Masz koleś granat. A pierdolę cię. Pierdolę ciebie i twoją matkę, yeah! Wypierdalać! <laughs> Kurwa! Pięknie, kurwa! Wypierdalaj, chuju! Nie, to jest po prostu action, yeah! Pięknie! Kurwa, pięknie! Ups. Goście przez chwilę cierpieli, yeah! Było pięknie. Sorry. O kurwa, widziałem nogi tej baby. O ja pierdolę. Yeah! Pipi! Pipi! O kurwa!
To było po prostu piękne. Kurwa, piękne! O kurwa, aż koło poleciało. Ta kurwa jedna. Wypierdalaj chuju, ja! Wii, pik! I kurwa! O ja pierdolę w chuj. Coś VVitchavenku możesz kurwa spierdalać z drogi, ja! Pierdalaj gościu! Haha! O ja pierdolę, tam był czołg. Nie! Haha! I wypierdalaj!
This is madness. All these soldiers can't be after me.
O kurwa!
Something's going down. Something big.
Coś tu dodupczyłeś tutaj, VVitchavenku. Tu powinien był być zrobiony. O ja pierdolę, patrzcie się jak Niemcy lecą. <laughs> O kurwa. Chuj do dupy. Yeah! Pyk! Kurwa! Pyk!
It's an invasion force.
Przykro mi!
Us all. This bastard started a war.
Pyk! Kurwa, Niemcy! Nie bój się gościu, ciebie nie rozjadę. O ja pierdolę, kobietę rozgniotłem. O jakiegoś Cadillaca, kurwa. I kurwa, pyk! Haha! Yeah! Carmageddon! Kurwa, burza tutaj u mnie jest. Tam jest burza, tu jest burza, tu pada, tam pada, kurwa, VVitchaven rozjeżdża nazistów. I niewinnych ludzi też, bywa, yeah! Haha! Bywa, kurwa, yeah! I kurwa, pyk! O kurwa, ale poleciał w kosmos. To co są? Aha, Francuzi. Yeah! Oh yeah! Pięknie. Jest pięknie, kurwa. Dobra, uciekamy stąd, ale dobrze, że tego koła już nie mam. Ale do dupcza ten samochodzik, Kugelwagen, yeah! Zajebisten, wydupczasten Kugelwagen, ja! Pyk!
Down, you Italian pig! I didn't tell you to get up.
Aś cię świnio zabije, jebana. Kurwa, nie wyszło trochę. Sorry, gościu, kurwa. Coś tam, kurwa, wysadziłem. Tutaj gościu dostał, kurwa, mózg. Tutaj też jakiś gościu, kurwa, mózg dostał. Yeah! Już tam idę, już idę uratować niewiastę z rąk złych nazistów, yeah! Kurwa, ja tu robię destrukcję, której nie powstydziłby się sam Adolf Hitler, ja! Ja! VVitchaven! Du bist sehr gut!
Du werden meinen Kommandant seinen. No i jest pięknie, yeah! Patrzcie, jak jedzie nazistowska armia. Armia trzeciej Rzeszy, ja! Napierdala na Francję. Jakimiś kurwa niestworzonymi cepelinami, kurwa. Ale dziękuję wam za pooglądanie i zapraszam na kolejne odcinki Saboteur, yeah! Pięknie!